Czy trochę większy rozmiar to jest przeszkoda w tej stylizacji, czy też już nie ma żadnych dzisiaj?
W modzie nie ma podziału ani na centymetry, ani na kilogramy, ani na typ sylwetek. Dla każdego coś dobrego, dlatego chciałyśmy dzisiaj pokazać różne odsłony stroi weselnych.
Tak jest.
Zaczniemy może od mojej modelki. Merida Waleczna. <laughs> Taki temat. Czasami jesteśmy wewnętrznie księżniczkami Disneya i wydaje mi się, że wesele to jest świetny moment na taki coming out, żeby właśnie wykorzystać tę naszą wewnętrzną moc i możemy wtedy trochę właśnie zaszaleć. Oczywiście, żeby nie przyćmić panny młodej. Musimy zachować pewien tutaj...
Pewien sznyt.
<laughs> Tak.
Mhm.
Zielona sukienka do rudości jak najbardziej.
Pewien umiar.
Moja ulubiona butelkowa zieleń. Nie bójmy się rozkloszowanych sukienek. Nie widać tak naprawdę, jakie mamy biodra pod spodem. Czy mamy większe, czy mamy mniejsze. Ta sukienka tak naprawdę kryje, kryje biodra świetnie.
Mhm.
No, zwłaszcza, że ta sukienka świetnie się nadaje do tańca, a wesele to też tańce, prawda?
Podkreślona tel... Tak, dokładnie tak. Musimy myśleć o naszym...
Można zrobić wirujący co? <laughs>
<laughs> Ojej. Ta sukienka jest świetna do tańca, do tego buty też trochę w takim klimacie księżniczki.
Aha.
Wygodne szpilki. Zawsze polecam mieć ze sobą na wesele jedne buty zastępcze, bo nie oszukujmy się, jest pewna godzina, w której już szpilki nie mają znaczenia i na parkiecie dużo kobiet ląduje boso, a jednak warto mieć ze sobą chociażby balerinki, też bardziej wyjściowe.
To prawda.
Nasza Merida Waleczna w pięknej sukienki, w pięknej sukience butelkowej zieleni, ale dzisiaj też przyprowadziłam do nas panią Wiosnę.
Świetna rada. Właśnie widzę, tyle kwiatów.
Tak, nasza roszponka <laughs> piękna. Sukienka tiulowa. Niektóre dziewczyny w większych rozmiarach boją się tiuli, a może być delikatnie, nie musi być dużo objętościowo, może być właśnie bardzo też kwieciście. Nasza piękna roszponka tutaj w sukni tiulowej.
No, mogłaby, mogłaby być druhną śmiało, prawda?
Tak, też to jest świetna sukienka dla świadkowej, jeśli e, panna młoda ma takie właśnie bardziej może w stylu boho wesele, bardziej
Mhm.
Mhm.
romantyczne, to to jest w ogóle świetna sukienka dla druhny, dla świadkowej również, ale też gość weselny na eleganckim przyjęciu świetnie się w tym na pewno odnajdzie, prawda?
Bardzo ładnie.
Propozycja numer trzy.
Mhm.
Marilyn Monroe. <laughs> Dzień dobry, sprowadziłam specjalnie do Państwa. Jeśli kochamy swoje krągłości, jesteśmy świadome swojej kobiecości, podkreślajmy to oczywiście ze smakiem. Jeśli chodzi o długości, unikajmy skrajnych mini, ale możemy
Mhm.
Mhm.
pokazać kawałek nogi, kawałek biustu ze, właśnie e, też, podkreślając talię, bo nasza Marilyn ma wspaniałą talię, piękne krągłe biodra i wspaniały biust, dlatego ta sukienka super to podkreśla. Chciałam też zwrócić uwagę na rękawy, ponieważ dużo dziewczyn, nie tylko plus size, ma wielkie kompleksy związane z ramionami.
Mhm.
Dużo dziewczyn ukrywa.
Mhm.
Sezon weselny to jest sezon bolerek i żakietów, których <laughs> nie znoszę. Dziewczyny, nie ukrywajmy swoich ramion, nie dodaje nam to wcale uroku, nie chowajmy się. Często widać piękne suknie przykryte jakimś żakietem, marynarką, to jest w ogóle zupełnie niepotrzebne.
To prawda.
Możemy sobie zastosować właśnie takie delikatne rękawki, jeśli naprawdę te nasze kompleksy nie potrafią, <laughs> nie potrafimy z nich wyjść, to delikatny taki materiał na ramiona wygląda zwiewnie, fajnie i też nie jesteśmy zbyt ubrane.
Mhm. Mhm.
Mhm. Bardzo ładnie.
Tak jest.
No i
Właśnie. I kolejna czwarta propozycja, nie ostatnia.
Nie, tak, mamy tutaj sukienkę tiulową, podkreślającą właśnie biust, ramiona pokazującą. Do tego ważne, ważna jest do, dobra bielizna, bo biustonosz tutaj ma wielkie znaczenie. Unikajmy biustonoszy z ramionczkami, bo psują całą elegancję kreacji. Do tego torebka, sukienka jest w jednolitym kolorze, więc możemy zaszaleć z dodatkami. Dlatego torebkę tutaj dobrałam właśnie kwiecistą, wiosna.
Mhm.
Temat, do tego kolczyki również trochę rozświetlają, dodają właśnie ciekawego, ciekawego looku.
Mhm.
No i wysoko podpięte włosy, wygodne, można szaleć.
Właśnie. Mhm. Odsłaniające i szyję, i ramiona, to...
Tak, odsłaniają szyję, wydłużają optycznie, więc też dziewczyny, które tak jak ja mają trochę więcej tutaj w policzkach, jak dadzą włosy do góry, od razu wysmukla to optycznie.
Wysmukla całą sylwetkę.
Okej. E...
Panie wyglądają tak naturalnie, że ja trudno mi sobie teraz wyobrazić waszą cywilną y, odmianę, naprawdę.
Na co dzień również są tak pięknie <laughs> wystylizowane.
Ale powiedzmy, że i ty, Ewo, odsłoniłaś dzisiaj ramiona i też jesteś nie, w nieprzypadkowej stylizacji.
Tak, staram się zawsze być... Tak, nie, też się wybieram z dziewczynami zaraz na wesele. <laughs> Chciałam tu wspomnieć też, że um, stylizacja to nie tylko sukienka, nie tylko torebka, nie tylko kolczyki. Możemy również e, mieć fascynator lub ozdobę we włosach. Dzisiaj sobie właśnie pozwoliłam taki, e, taką ozdobę użyć. Sukienka jest prosta, bez dodatków, więc możemy właśnie zaszaleć z, z dodatkami na przykład na głowie. To też fajny efekt twarzy.
Bardzo elegancko, bardzo elegancko. A ten dodatek na głowie nie został wyeksponowany, więc prosimy teraz o pokazanie, bo to jest bardzo ważny element. O, bardzo proszę, bo te małe elementy mają znaczenie.
Tak, detale tutaj często zmieniają cały charakter stylizacji, więc nawet najprostsza sukienka może się zmienić w niesamowitą balową kreację.